Wilkołaki, krwiożercze bestie nocy. Wyobraź sobie, że pewnej nocy spotykasz kogoś, kogo znasz. To może być przyjaciel, sąsiad albo członek twojej rodziny. Rozmawiacie, ale coś jest nie tak. Jego oczy błyszczą nienaturalnym światłem, a ciało zdaje się drżeć w dziwnych konwulsjach. Nagle niebo przeszywa blask księżyca w pełni. W jednej chwili człowiek przed tobą zaczyna się zmieniać, jego ciało rośnie, paznokcie zamieniają się w szpony, a skóra pokrywa się grubą sierścią. Z ust wyrywa się nieludzki ryk. To już nie jest twój znajomy. To wilkołak. Legenda o ludziach, którzy przemieniają się w krwiożercze bestie, towarzyszy nam od wieków. Skąd się wzięła? Czy istnieje ziarnko prawdy w tych opowieściach? A może wilkołaki naprawdę kiedyś istniały? Dziś zanurzymy się w mroczną historię tych stworzeń. Przygotuj się na opowieść pełną grozy, starożytnych klątw i krwawych mitów. Wilkołak, znany także jako likantrop, to człowiek, który pod wpływem tajemniczej siły, najczęściej światła księżyca, zamienia się w wilka lub w pół człowieka, pół wilka. To stworzenie o nadludzkiej sile, niezwykle szybkie, niebezpieczne i niemal nieśmiertelne. Wiele legend mówi, że wilkołaki nie odczuwają bólu i można je zabić jedynie srebrem. Jednak w różnych kulturach wilkołaki przybierały różne formy. W Europie wilkołaki to przerażające bestie, przeklęci ludzie, którzy nie mają kontroli nad swoimi przemianami. W Ameryce Północnej niektóre plemiona indiańskie opowiadały o wojownikach, którzy potrafili przyjmować postać wilka, by zwiększyć swoją siłę. W Skandynawii istnieli berserkowie, którzy mieli zdolność przemiany w dzikie zwierzęta podczas bitew. W Azji zamiast wilkołaków mówiło się o ludziach zmieniających się w tygrysy lub inne dzikie zwierzęta. Legenda o wilkołakach jest więc starsza niż nam się wydaje. Historia wilkołaków sięga tysięcy lat wstecz i pojawia się w wielu kulturach na całym świecie. Starożytna Grecja i pierwszy wilkołak. Jedna z pierwszych legend o wilkołakach pochodzi ze starożytnej Grecji. Mówi ona o królu Arkadii, który miał na imię Likaon. Był on okrutnym władcą, który postanowił oszukać samego Zeusa. Likaon podał Bogu ludzkie mięso, by sprawdzić, czy Zeus odkryje podstęp. Rozgniewany Zeus zamienił go w wilka, skazując go na wieczną tułaczkę jako bestia. To właśnie od jego imienia pochodzi słowo likantropia, czyli wilkołactwo.
Wilkołaki w średniowieczu. W średniowiecznej Europie wiara w wilkołaki była powszechna. Wierzono, że człowiek może zamienić się w bestię na kilka sposobów. Przez klątwę niektórzy ludzie zostali przeklęci za swoje grzechy i zmieniali się w wilkołaki. Przez ugryzienie, jeśli wilkołak ugryzł człowieka, ten również stawał się bestią. Przez picie wody z odcisku wilczej łapy wierzono, że picie takiej wody mogło przemienić człowieka w wilkołaka. Przez magię niektórzy czarownicy mieli zdolność przemiany w wilki dzięki tajemniczym rytuałom. Kościół katolicki traktował wilkołactwo jako herezję, a ludzi podejrzanych o bycie wilkołakami palono na stosie. W Europie odbyło się wiele procesów, w których oskarżano ludzi o bycie wilkołakami, a jednym z najsłynniejszych był przypadek Pierre'a Burgota i Michela Verduna w szesnastym wieku. W dawnych wierzeniach istniało wiele sposobów na rozpoznanie wilkołaka, zarówno w ludzkiej postaci, jak i po przemianie. Oto najczęstsze oznaki, według europejskiego folkloru. Cechy fizyczne wilkołaka w ludzkiej postaci. Niektóre legendy sugerują, że osoby będące wilkołakami mają pewne charakterystyczne cechy. Zrośnięte brwi, jeśli ktoś miał gęste brwi, które łączyły się nad nosem, mógł być podejrzewany o wilkołactwo. Dziwne oczy, ich spojrzenie miało być przenikliwe, a źrenice mogły odbijać światło jak u zwierzęcia. Nadmierne owłosienie szczególnie na dłoniach, pod pachami lub na plecach. W niektórych wierzeniach twierdzono, że prawdziwy wilkołak miał owłosioną dłoń nawet po wewnętrznej stronie. Dziwne rany, jeśli ktoś został zraniony podczas polowania na wilkołaka i później odnaleziono osobę z taką samą raną, uznawano to za dowód. Dłonie o długich palcach i zakrzywionych paznokciach. Niektóre przekazy podawały, że wilkołacy w ludzkiej postaci mieli nienaturalnie długie palce. Niebieskawy lub szary odcień skóry. W niektórych kulturach uważano, że wilkołaki mają lekko ziemistą cerę. Zachowanie wilkołaka. Unikanie religijnych symboli. Osoby, które były wilkołakami, często unikały kościołów, modlitwy lub świętych relikwii. Dziwne nawyki jedzenia. Mieli mieć skłonność do jedzenia surowego mięsa lub unikania przypraw i soli. Nagłe znikanie. Ktoś, kto zawsze znikał w czasie pełni księżyca, mógł wzbudzać podejrzenia. Dziwne sny i niepokój. Wierzono, że wilkołacy mają koszmary o polowaniach i budzą się zmęczeni, jakby całą noc biegali. Cechy wilkołaka po przemianie. Większy niż zwykły wilk, w większości legend wilkołaki były większe, silniejsze i miały bardziej ludzkie proporcje.
Czerwone, świecące oczy wilkołaki często były opisywane jako istoty o hipnotyzujących, nienaturalnie jasnych oczach. Chodzenie na dwóch nogach, choć nie zawsze, niektóre legendy przedstawiały wilkołaki jako dwunożne bestie o ludzkiej sylwetce. Brak strachu przed ludźmi w przeciwieństwie do zwykłych wilków, wilkołaki miały atakować ludzi nawet w miejscach, gdzie normalne zwierzęta B Y się wycofały. W średniowieczu stosowano różne metody, by sprawdzić, czy ktoś jest wilkołakiem. Próba srebra, dotknięcie wilkołaka srebrem miało go ranić lub spalić jego skórę. Modlitwa, wierzono, że wilkołak nie był w stanie powtórzyć modlitwy lub wypowiedzieć imienia Boga. Odwrócone odbicie, niektóre legendy twierdziły, że wilkołaki nie mają odbicia w lustrze lub w wodzie, podobnie jak wampiry. Pokonanie wilkołaka w europejskim folklorze było trudnym zadaniem, ponieważ te stworzenia miały nadludzką siłę, szybkość i odporność na większość obrażeń. Istniało jednak kilka metod, które według legend były skuteczne. Najbardziej znana metoda, popularna w wielu mitach i współczesnej popkulturze. Wilkołaki były wyjątkowo wrażliwe na srebro, dlatego strzał srebrną kulą mógł je zabić na miejscu. Srebrny nóż lub sztylet był skuteczny, zwłaszcza jeśli wbity w serce. Nawet dotknięcie srebra miało powodować ból lub oparzenia. W wielu legendach decapitation, czyli odcięcie głowy, było niezawodnym sposobem na zakończenie wilkołaczego żywota. Czasem wymagano też spalenia ciała, by zapobiec powrotowi potwora. Niektóre opowieści mówiły, że wilkołaka można unicestwić tylko przez spalenie jego ciała na popiół. W niektórych regionach Europy stosowano tę metodę w egzekucjach osób oskarżonych o wilkołactwo. W przypadku osób, które stały się wilkołakami przez klątwę, istniała szansa na ich uzdrowienie. Czasami kapłan lub czarodziej mógł zdjąć urok poprzez modlitwę i święconą wodę. Odpowiedni rytuał. Pokutę, na przykład wilkołak musiał przez określony czas unikać przemiany lub odpokutować swoje grzechy. Niektóre legendy wspominały o specjalnych roślinach, które działały jak trucizna na wilkołaki. Mogły to być tymianek i dziewanna, w niektórych wierzeniach odstraszały wilkołaki. Napój z wilczej jagody, Atropa belladonna, w dużych dawkach był śmiertelny. Podobnie jak w przypadku wampirów, wilkołaki mogły bać się religijnych symboli. Krzyż lub święta relikwia mogły je odstraszyć. Święcona woda rzucona na wilkołaka mogła go spalić lub osłabić. Niektóre legendy sugerowały, że łatwiej jest pokonać wilkołaka za dnia, kiedy jest człowiekiem.
Jeśli udało się zidentyfikować wilkołaka, można było go zabić, zanim zdążył się przemienić. Niektóre legendy mówiły, że istnieje sposób na przywrócenie wilkołakowi ludzkiej natury. Metody obejmowały zmusić wilkołaka do wypowiedzenia własnego imienia, wierzono, że wtedy odzyska świadomość. Przywołanie dawnych wspomnień, na przykład pokazanie wilkołakowi przedmiotu z jego ludzkiego życia. Magiczne rytuały lub klątwa odwracająca przemianę. Wilkołaki do dziś fascynują ludzi i pojawiają się w filmach, książkach i grach. Przykłady. Filmy amerykański Wilkołak w Londynie, Underworld, Van Helsing. Gry The Elder Scrolls V, Skyrim, The Witcher, Bloodborne. Książki Zmierzch, Harry Potter, Drakiele. Wilkołaki stały się ikoną horroru, ale jednocześnie zaczęły być przedstawiane jako tragiczne postacie ludzie uwięzieni w ciałach potworów. Czy wilkołaki są tylko legendą, czy może istniały naprawdę? Nie ma na to dowodów, ale opowieści o nich krążą w różnych kulturach od tysięcy lat. Może to tylko strach przed nieznanym, a może coś kryje się w mroku? Podziel się swoją opinią w komentarzach i zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej takich historii.